Hej, witam w kolejnym materiale na Akcjach Świata. Dzisiaj podsumowanie minionego miesiąca, kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli jaki zrobiłem wynik i dlaczego sprzedałem X T B. Zapraszam. Zaczniemy sobie od transakcji kupna i sprzedaży w tym miesiącu. Po pierwsze, na segmencie powiedzmy amerykańskim dokupiłem Microna, łącznie czternaście sztuk za, no jakby to tak uśrednić, to myślę, że siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt siedem, może tam osiem dolarów. Pakiety dwa razy siedem. Jeden po siedemdziesiąt dwa siedemdziesiąt pięć, jeden po niecałe osiemdziesiąt trzy. Łapałem, gdy spadał, gdy dobił do sześćdziesięciu, nie dokupywałem jeszcze. Mała pozycja również na Operze dodana, dwadzieścia pięć akcji, trzysta pięćdziesiąt dolarów w trzynaście dziewięćdziesiąt pięć i sprzedaż piętnastu rubrików po pięćdziesiąt jeden dolarów pięćdziesiąt centów. Niestety było to spowodowane tym, że przy takim dużym spadku ja jeszcze miałem sprzedane opcje put, które zobowiązują do potencjalnej, do potencjalnego kupna i groziło mi zlikwidowanie jakiejś części pozycji, także wolałem samemu trochę ukrócić rubrika niestety. Musiałem zrobić tak zwane delewarowanie, czyli to, co się mniej więcej działo w sierpniu, gdy mieliśmy taki zjazd na rynkach, bo wszyscy się musieli odlewarować z japońskiego jena. Ja musiałem się odlewarować po prostu, bo konto powiedzmy pod stricte bardziej inwestowanie i trzymanie tego przez parę miesięcy czy lat tych pozycji względem takich bardziej zagrań tradingowych właśnie, czy, czy można powiedzieć strategii koła tak naprawdę, bo to trochę głównie, głównie do tego służy. No, byłem po prostu zmuszony uciąć rubrika. No dzisiaj rubryk jest po siedemdziesiąt jeden, także trochę straciłem. Tak jak mówiłem, sprzedałem X T B, cały pakiet. W drugiej części odcinka opowiem dlaczego. siedemdziesiąt pięć sztuk sprzedałem po osiemdziesiąt złotych pięćdziesiąt cztery grosze, a resztę, czyli dziewiętnaście kolejnych sztuk po osiemdziesiąt trzy trzydzieści, akurat w ostatnim dniu kwietnia, akurat na tu i tu i tu na otwarciu tak naprawdę tydzień prawie że po sobie. Jak wygląda portfel całkowicie? Kończyliśmy poprzedni miesiąc z łączną stratą na poziomie siedemdziesięciu trzech złotych osiemdziesięciu groszy. W tym miesiącu dopłaciłem trzy tysiące czterysta złotych. Same papiery wygenerowały ponad cztery i pół tysiąca złotych, co oznacza, że łącznie w tej puli mam prawie osiem tysięcy więcej. Nie pomógł nam kurs dolara, bo dolar się znowu osłabił, także całość, która tutaj jest, no po prostu dostała dodatkowy cios, można powiedzieć. Co się zmieniło? Wywaliłem tego DraftKingsa stąd i uznałem, że właśnie jako jeden z tych wniosków, które mam po, po tych ostatnich spadkach, jest jednak oddzielenie tego, powiedzmy, tradingowego czy tam opcyjnego, e, może bardziej op-, zła, zła część powiedzmy przy, przymiotnika opcyjnej części od tej takiej, gdzie trzymam stricte akcje i po prostu do tego dodaję bądź odejmuję wynik opcyjny. E, także wywaliłem DraftKinga. Trochę to podsumowanie może być przez to mm, nie takie jeden do jeden, no mniej więcej oczywiście się zgadza. Po prostu tak jakby usunąłem DraftKingsa, jakby go nigdy nie było w tym portfelu. Tam mogłoby to być e, uwzględnione, także tutaj no niestety jeden miesiąc może nie być takiej ciągłości zachowanej. No, jeżeli komuś bardzo zależy na wiarygodności mojej, to przepraszam, no ale i tak daję screen tutaj głównie z MyFunda, jeżeli chodzi o podsumowania. Nie daję bebechów i jakichś tam papierów na siebie. Oczywiście ja te pozycje mam, no ale e, Też ostatnio się dużo mówi o tej wiarygodności. Co na plus? No Hofi odbiło, Hofi jest na plusie. Pierwszy pakiet kupowany po sto dwa, a w pewnym momencie po sześćdziesiąt parę, także tutaj fajnie widzieć tę odbitkę. Wierzyłem w spółkę, parę pakietów dośredniłem w dół, skupowałem przez ostatnie dwa trzy miesiące, będąc nawet w Zakopanem na wakacjach, łapałem te Hofi, bo tam ono leciało wtedy w te poziomy, gdzie mi się naprawdę podobało. Także ogólnie jestem zadowolony, odbijamy powoli, zobaczymy, co tam zawirowania Trumpowe nam dalej przyniosą. I B M trochę słabo po wynikach, wyniki spoko, trochę obcięć przez Elona Muska w Dogę, jeżeli chodzi o te kontrakty federalne i też tam panika trochę była, jeżeli chodzi o wyniki. Ale mimo wszystko spoko wyniki i long termowo to jest i tak ok. Opera miała wyniki bardzo fajne, Vistra odskoczyła, podskoczyła do góry też po wynikach Mety, Microsoftu i tak dalej i Google'a, bo wydatki na A I wróciły, tak samo Nvidia trochę wróciła. Micron ciągle zbity mega tani, Micronu pewnie będę dobierał jeszcze, Affirm podobnie, jest ok. Czekamy na wyniki Vistry, czekamy na Rubrika, który jest później, tak samo jak Nvidia i Micron też jest później. Affirm niedługo, bo za tydzień, także też mam nadzieję, że trochę odbijemy. No i jeżeli chodzi o podsumowanie, to, na, to, to w sumie tyle. W I K E się zrobiło sporo środków, też dopłaciłem z tych trzy tysiące czterysta dwieście złotych do I K E, chciałem łapać benefit, ale mi uciekł niestety, a był właśnie w strefie dobrej do zakupu wedle mojej strategii. Jeżeli chodzi o całość portfela, to od dwudziestego piątego czerwca, czyli tej daty, gdzie te większe środki dopłaciłem, jesteśmy pięć i dwadzieścia jeden setnych procent do przodu, przy minusowym udziale, znaczy udziale, przy minusowym wyniku in, największych indeksów amerykańskich. WIG dwadzieścia total return, no cały czas można powiedzieć, e, może nie nieosiągalny, ale, ale jednak na dystans nas trzyma, dobry, dobry dystans, e, nie pozwala podejść i zadać ciosu, aby przegonić. Jeżeli chodzi o sam rok, no to tutaj oczywiście deklasacja Wigusia. E, My jesteśmy minus siedem, indeksy amerykańskie minus dwanaście, minus trzynaście procent, także i tak tutaj widać w tej części, że odskakujemy, bo tutaj praktycznie szliśmy jeden do jednego, takie same mniej więcej procentowo spadki bądź plusy. No i jeżeli chodzi o takie wnioski właśnie, co się działo w kwietniu podczas tych spadków, no to to jest delewarowanie obcięło zysk, czyli ten rubrik, no bo po prostu piętnaście rubryków musiałem oddać jako taką karę za delewar, żeby mi konta do końca nie wyczyściło. Konto tradingowe pod Strategy spółek nietopowych, typu właśnie DraftKings, która jest spółką według mnie spoko, ale nie taką, którą chciałbym long termowo trzymać, żebym bezpiecznie się z nią czuł na, na chociaż ten taki, może nie long term, nawet medium term, bo to bardziej tak e, po prostu była dobra wycenowo, tak? I, i sama spółka nie jest też zła, ale też jakoś pewnie się z nią nie czuję i to było stricte zagranie po prostu pod zarobienie z premium. No i realizuję strategię na X T B. E, teraz Wam wyjaśnię, co to oznacza tak naprawdę. Niniejszy materiał nie stanowi porady finansowej. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem, a każdy inwestor powinien dostosować swoje decyzje do indywidualnych okoliczności. Film ma charakter wyłącznie edukacyjny i nie należy go traktować jako rekomendacji inwestycyjnej. Inwestuj odpowiedzialnie po uprzednio przeprowadzonej analizie ryzyka. No i były wyniki X T B. E, czy chodzi o wyniki, coś mi się nie spodobało? Nie, absolutnie. X T B jest dalej na moim watchliście, natomiast po prostu realizuję strategię, tak jak powiedziałem. E, nie wiem, czy akurat oglądasz ten film, wiedząc, o jaką strategię chodzi. Jeżeli nie oglądałeś poprzednich materiałów, to analizując średnię dwunastomiesięczną, tak zwaną Exponential Moving, Exponential Moving Average, czyli E M A, E, obserwuję, jak spółka zachowuje się w relacji do tej, czy tej, czy tej linii. To jest tam dwadzieścia sześć miesięcy i pięćdziesiąt miesięcy, to są różne średnie. Akurat X T B bardzo mocne, ono lekko dotykało tej linii, czyli to był dobry moment na zakup. Oczywiście to są też średnie takie, znaczy nie średnie, tylko, e, przepraszam, miejsca wsp-, oporu i wsparcia. Historycznie tutaj widzicie, że ten kurs tak się w takiej konsolidacji bujał. Teraz przebił to wsparcie. No i to ten opór zaraz praktycznie będę zmieniał na zielony, bo już tutaj się zamknęliśmy, to jest oczywiście stare. E, ale o co chodzi? Na ten moment sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dwa to jest średnia dwunastomiesięczna. Ona, e, trzydziestego kwietnia, czyli kiedy sprzedawałem drugą część pakietu, oraz dwudziestego czwartego kwietnia, e, była trochę mniejsza, e, no bo ona jest też taka trochę ruchoma. Wiadomo, to są wartości nie takie, że to było sześćdziesiąt dwa czy sześćdziesiąt pięć złotych, tylko to było sześćdziesiąt osiem złotych i na przykład, e, nie wiem, dwadzieścia czy czterdzieści groszy, już nie pamiętam dokładnie, jak to tam obliczałem. E, tu mam kalkulator, ale najpierw właśnie moje obliczenia. Ja sobie wyliczałem historycznie od, y, każdej tej linii żółtej, wyliczałem sobie, ile średnio X T B idzie do góry. I w przypadku X T B sobie wyliczyłem, że średnia, e, to jest, y, około dwadzieścia jeden i pół procent, a mediana dwadzieścia dwa i dwadzieścia pięć setnych procenta. Oczywiście używałem tylko wartości zaokrąglanej, więc to tam liczy się ten główny procent. No i widać, że cały ruch, jaki X T B zrobiło do A T H, e, to jest właśnie dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć przecinek dwadzieścia pięć procent, czyli trochę więcej. E, moja strategia nie polega na tym, żeby wyliczyć ten największy dołek, natomiast, e, po prostu, żeby wiedzieć, kiedy mniej więcej to sprzedać. No i dwudziestego czwartego kwietnia ja to sprzedałem tu, potem był spadek, czyli trochę zarespektowało. E, potem był kolejny ruch, e, i ja sprzedałem po osiemdziesiąt trzy pięćdziesiąt, czyli tutaj w momencie, gdzie i tak zbiliśmy się. E, no ja to nagrywam drugiego maja, teraz sesja w Polsce jest otwarta, jesteśmy mm, o trzynastej trzydzieści, jak to nagrywam. No i ten kurs odbija, oczywiście jest realizacja zysków, po prostu spółka jest bardzo przegrzana, to nie znaczy, że jest zła, natomiast gdyby, e, teraz ten kurs się tutaj bujał w zakresie osiemdziesiąt jeden, a te siedemdziesiąt tutaj, nie wiem, dwa, e, przez następny jakiś tam miesiąc, dwa, no to ta średnia zdąży nadgonić i wtedy, gdy będzie odbicie od tej średniej, wedle mojego założenia, to wtedy będę znowu X T B kupował. Więc nie chodzi o jakieś wyniki, o zysk netto czy wydatki na marketing, po prostu realizuję swoją strategię. I na ten moment mam większą pozycję gotówkową na I K E i będę szukał, e, następcy. Miał być to też benefit, o którym mówiłem, także Wam pokażę też benefit, e, od, bo mówiłem w kontekście wpłaty tych dwustu złotych na I K E, to też Wam wyjaśnię szybko. Jeszcze szybko, zanim benefit, to zapomniałem o opcjach, także jeszcze opcja szybko. E, dlaczego musiałem się tam delewarować, bo miałem sześćdziesiąt dwa pięćdziesiąt, e, puty na Rubrika i wtedy Rubrik był po te pięćdziesiąt jeden, te puty były wtedy warte chyba około dziesięć do dwunastu dolarów za sztukę, a ja je shortowałem za dolara za sztukę, czyli tam było tysiąc, e, prawie, e, procent, e, potencjalnej straty przy realizacji. Generalnie sprzedałem, e, po sześćdziesiąt jeden, no ale miałem też tańszą, e, tańszą, e, tańszą jakby cenę zakupu, więc de facto zarobiłem dwadzieścia trzy dolary na tych stu akcjach Rubrika. Po prostu chciałem się ich pozbyć, oddelewarować, tak by nie miało sensu w stricte w strategii koła, bo też nie o to w niej chodzi. No ale to jednak było kupowane jeszcze jak mieliśmy ten rynek w takiej hossie, no teraz mamy potencjalną bessę albo jakieś w ogóle nie wiadomo co, więc po prostu teraz, y, jest taka zmienność, że nie warto ryzykować kapitału na zagrania, które są w takim klasycznym bull markecie. Dodatkowo ten InPost, który mi uciekł, dwadzieścia sześć i pół euro, też tutaj z dolarami to się nie kalkuluje. E, no i cały czas sto akcji DraftKings, które mam, a DraftKings tam około trzydziestu trzech dolarów aktualnie, mm, sobie operuje.
Na ten moment mam zshortowane kole do dwudziestego trzeciego maja, czyli jeszcze trzy tygodnie. Cena, teraz cena akcji DraftKings, moja średnia, to jest trzydzieści cztery siedemdziesiąt siedem, udało mi się to już opcjami obniżyć. No i gdyby one zostały sprzedane, czyli gdyby był DraftKings powyżej trzydziestu pięciu dolarów, to też trzydzieści pięć dolarów zarobię. To są drobne sumy i dużo, dużo hałasu, o nic można powiedzieć, ale po prostu wychodzę na ten moment z akcji, właśnie delewaruję się i na ten moment bardzo muszę <laughs> przemyśleć swoje potencjalne zagrania, no bo też w takim rynku jest po prostu ciężej, jako że nie mam też dużego doświadczenia stricte w opcjach. Dalej widzicie, że jestem sto sześćdziesiąt siedem dolarów na minusie i to jeszcze zakładając, gdzie ten DraftKings mi się zamknie. Także tutaj już mamy rubrik sprzedany, resztę mam tutaj te spore straty z tych pierwszych takich bull put spreadów, no euro zarobienie, w euro zarobienie, także nie jest źle, a generalnie tak to wygląda. No i właśnie Benefit, który też podobnie jak X T B wybił się z takiej dłuższej konsolidacji. E, widzicie, że tutaj dotknął do dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt bodajże, on zjeżdżał czy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt. E, aktualnie ta średnia została wyciągnięta trochę przez ten ruch na dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt pięć, natomiast w momencie, gdy byliśmy na początku miesiąca i mieliśmy taki większy spadek, to było chyba siódmego pierwszego, tak, siódmego kwietnia i później dziesiątego. Wtedy były dni, gdzie dwa tysiące siedemset to było chyba dziesięć złotych poniżej tej średniej miesięcznej, czyli poniżej tej żółtej. To było właśnie wtedy w tym momencie. Nie kupiłem, bo kurczę, nie zaktualizowałem sobie apki na X T B i nie wiedziałem, że już dodali limit ordery i po prostu zanim alert zobaczyłem i zanim wszedłbym na X T B, to już po prostu kurs mi uciekł. Tam, tam to następowało bardzo szybko. Musiałem zrobić cięcie, bo nie mogłem się odnaleźć. Wrysowałem linię na dwa tysiące siedemset właśnie, czyli tam, gdzie była wtedy ta średnia. To jest wykres pięciominutowy. siódmego kwietnia mniej niż pięć minut byliśmy tutaj. W zasadzie weszliśmy i odbiliśmy się. Tutaj później było drugie podejście, ale no też było takie, że było po prostu wyciągnięcie. I tutaj również mieliśmy tylko dwie świeczki pięciominutowe, także to było mniej niż dziesięć minut. No generalnie widzicie, że bez takiego ustawionego na te dwa tysiące siedemset limitu, czy delikatnie poniżej, byłoby ciężko mi to znaleźć. No i niestety mi Benefit uciekł, a tutaj by była strefa kupna. Teraz bym patrzył na miesięczną średnią i prawdopodobnie gdzieś już tutaj za trzy dwieście, trzy, trzy, niecałe trzy trzysta zapewne bym się pozbywał, bo e, chociaż kurczę, nie pamiętam jaka jest średnia. Nie powiem Wam teraz, bo benefitu i tak nie będziemy rozgrywać, ale gdyby wchodziło, to Wam powiem. Także benefit mi uciekł, X T B sprzedane, e, czekamy na jakieś tam kolejne, kolejne ruchy. E, dzięki bardzo za oglądanie, słyszymy się w weekend pomajówkowy albo jeszcze w majówkę w sumie, w ostatnich dniach, e, gdzie oczywiście będzie kolejny odcinek technicznych sześciu minut. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to analiz-, analizujemy sześć spółek na nadchodzący tydzień. Jeśli masz jakąś spółkę, którą chciałbyś zobaczyć i dowiedzieć się, w jakim mniej więcej momencie jest kurs, czy może, e, masz jakąś spółkę, ale nie wiesz, czy akurat teraz ją kupić, to napisz mi ją w komentarzu pod poprzednim filmikiem, tam jest Microsoft przed wynikami, na pewno znajdziesz na moim kanale, albo tutaj Ci też wrzucę. E, napisz jaką spółkę byś zobaczył, bo też robię to na prośbę widzów. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, jeśli Ci się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Trzymajcie się ciepło, hej!